Cześć! Widzimy się dzisiaj dzięki nominacji do akcji EKOEKSPLORACJA. Sam pomysł wywodzi się z kanału Nieustanne Wędrowanie, a my zostaliśmy nominowani przez Urbex na kołach. Pozdrawiamy i już zabieramy się do pracy.
Znajdujemy się pod murami Huty Zabrze, która rozpoczęła swoją działalność w tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim roku. W czasach świetności zatrudniała siedem tysięcy pracowników. W tysiąc dziewięćset siódmym roku została zapisana, nominowana jako zabytek. I dzisiaj te tereny dla Was posprzątamy.
Zajęło nam to dosłownie chwilę, a efekt jest dużo lepiej. Chcielibyśmy też nominować kilka grup. Ja nominuję Widziane Okiem Eksploratora. Jest to też dość nowy kanał jak my, dlatego się wspieramy i nominujemy Ciebie.
Ja nominuję Urbexy Diabliczki, żebyśmy wspólnie nazbierali więcej takich worków.
Ja nominuję Last Urbex, ponieważ chłopaki sami wyrazili chęć pomocy nam w innych rzeczach i jest to miłe, chcemy się wspierać i jak będą zbierali śmieci, to może też wpadniemy, pomożemy.
Powodzenia!
E, teraz jesteśmy w praktycznie jedynej pozostałości, jesteśmy, jesteśmy obok niej, e, w jedynej pozostałości po istniejącej tutaj niegdyś kopalni Concordia. Widzimy, że jest tutaj już jakaś plandeka, której w sumie to jeszcze niedawno nie było, więc może w końcu coś z tym zrobią. No, ale jedyne co po niej zostało, to jest łaźnia łańcuszkowa. Bez ściany. Dzięki czemu możemy sobie pójść i wszystko widzieć. Ale tu jest jakby czysto. Oni chyba naprawdę coś tutaj zamierzają robić w takim razie. A może w tej drugiej będzie widać ten, w tym drugim kawałku. Te łańcuchy.
Nie, nie widzę. Widać u góry tylko gdzieniegdzie resztki takie po hakach. I to, i to wszystko. No taka od łaźnia łańcuszkowa. Żeby nie było, że na hucie to tylko mury, to, to tak to wygląda. Tu sobie jeszcze zerkniemy. Co to jest? O, tam jest już firma. To tam nie zaglądamy. No. O Jezus, coś te małe czyki. O. Mamy tutaj też budynek. Też należy, e, nie, o, nie należy do huty, tylko do kopalni Concordia. I między innymi ich prywatna wieża ciśnienia.
A to co to, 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 to?
No to, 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 no to to jest ten opuszczony bunkier. Nie widzisz, tam po środku masz takie dwa te, dwa zejścia?
No.
I on się ciągnie właśnie pod ziemię. Jest o nich pewna legenda, bo on się łączy do tej legendy, o której wam opowiadałam. I oprócz niego jest jeszcze trzynaście takich w Zabrzu, między innymi w jednej szkole w centrum. Tutaj w okolicy jeszcze ze dwa są takie zejścia podziemne. Też niestety zasypane, zamurowane. Ale co to jest za tajemnicza legenda i co z tym mają związanego S S-mani? Dowiecie się za moment. Jesteśmy pod opuszczoną wieżą ciśnień i jest od niej dosyć ciekawa historia, dlaczego znajduje się obecnie w takim stanie i co właściwie się z nią obecnie dzieje. Jeszcze pamiętam, że jakieś dziesięć lat temu bez problemu dało się, no może piętnaście, dało się do niej wejść. Tutaj przez, e, przez okno, właśnie obok tego napisu grozi zawaleniem. Też tam wchodziłam. Jeszcze w środku były takie drewniane schody. One już chyba się zapadły całe. No, e, cała historia jest taka, że parę lat temu przechodziłam sobie dolną ulicą, bo ona znajduje się na takim wzniesieniu. I zobaczyłam, no, że płonie. Był środek nocy, nikogo, nikogo w okolicy, żywej duszy. I zobaczyłam po prostu, że ona płonie. A co mianowicie, jeszcze na jej szczycie znajdowała się taka drewniana osłona, gdzie zasadniczo znajdowała się cała ta bańka na wodę. No to skręcił, zadzwoniłam na straż pożarną, która znajduje się niedaleko. Skręciłam po prostu, żeby wejść pod tą górę i zobaczyć, no czy tak jest, no w jakim jest stanie generalnie. No i a dlaczego, dlaczego mnie to zainteresowało? Ponieważ pewna fundacja pracująca wtedy w Zabrzu, do której też należałam, Ratujemy Zabrzańskie Zabytki, e, znalazła kupca na tą wieżę, który chciał ją kupić i stworzyć w niej e, kawiarnię i w niej zamieszkać. No ale niestety i miasto, i huta blokowały, blokowały siebie nawzajem, jeśli chodzi o jej sprzedaż. No i tak weszłam na tą górę. Widzę, że się pali coraz mocniej to drewno. No i przez krzaki uciekał pewien pan. Dlaczego pewien pan o drugiej w nocy uciekał spod płonącej e, wieży? No to myślę, że możecie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie.
Pod koniec lat dziewięćdziesiątych większość zakładu została zlikwidowana, a w dwa tysiące trzecim roku na jego miejscu powstaje Centrum Handlowe Plaza.
dwa zero jeden dwa, Achtung, ajajajaj, gdzie ty tam ja? Achtung, ajajajaj, dwa zero jeden dwa, Achtung, ajajajaj, gdzie ty tam ja? <laughs> No. Zaczęliśmy tym jakże uroczym niemieckim słowem nie bez powodu. <laughs> Nagraj trochę betonu, niech wszyscy zobaczą, jakie interesujące okolice mamy do zaprezentowania. A dlaczegoż to pokazujemy Wam beton uwalony szkłem? Już wyjaśniam. A jest to historia bardzo interesująca. Znajdujemy się, jak widzicie, na takim wzniesieniu, które, jak się okazuje, nie jest do końca naturalne. Wedle tej pewnej legendy, która tutaj krąży. Jak wspomniałam już u góry, znajduje się tu pewien bunkier z zejściem na dół, a w okolicy centrum miasta znajduje się takich jeszcze trzynaście. W samej okolicy oprócz tego jednego bunkra są jeszcze ze dwa, trzy, które też schodzą na dół. I nawet są pewne schody nieobudowane, znajdujące się po prostu w ziemi, które ciągną się nie wiadomo gdzie. Legenda polega na tym, że pod koniec wojny Hitler miał przenosić działalność, jakby swoją siedzibę główną właśnie tutaj. I to, na czym stoimy, ponoć jest pokrywą bardzo wielkiego, bardzo tajnego bunkru, który nigdy nie został de facto ukończony, a który miał być centralną siedzibą samego Hitlera i to stąd miały być wydawane wszelkie polecenia od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Niestety wiemy, jak się, jakby stety, no wiemy, jak się wojna zakończyła. No i te plany nigdy nie zostały dokończone. No, natknęłam się na to w sumie, tak nie pamiętam gdzie, <laughs> ale, ale jak tylko znajdę źródła, to, to wam je podepniemy, bo to był bardzo dawny projekt szkolny. I szczerze mówiąc, nikt w tym mieście, mam wrażenie, że nie kojarzy w ogóle już tej legendy, bo jest ona totalnie zagrzebana, totalnie zapomniana. No a zresztą widzicie, w jakim stanie jest to miejsce. Niewielu ludzi interesuje kawał betonu w środku polany.
Bardzo dziękujemy za nominację. Pamiętajcie, że zależnie od tego, z jakiego pierwiastka lub stopu wykonany jest dany odpad, jego średni czas rozkładu może wahać się od dziesięciu do nawet dwustu lat. Warto dbać o planetę.